No i cześć ze Spały. <laughs> Spała to jest bardzo stare miasteczko, znane bardzo, y, odkryte właściwie przez carów rosyjskich nawet, słuchajcie, kiedy tu były zabory. Ale Spała, jak tutaj piszę, to jest początki już w tysiąc pięćset jedenastym, słuchajcie, tysiąc pięćset jedenastym. Wielki książę Aleksander, pisze, Romanow, polował tutaj i, i bardzo mu się ta okolica podobała. Kazał wybudować tutaj stanicę myśliwską własną. No i zaczęło się dziać w Spale. A przed wojną harcerze, słuchajcie, tu były stanice harcerskie za czasów drugiej R P. Yy, Tutaj był prezydencki, tak, prezydent Mościcki, pałacyk w Spale, siedziba prezydentów.
O, jest Mościcki. A tu urodziny cara Mikołaja.
No także Spała jest w województwie tutaj yy, łódzkim takim miejscem. O. Słuchajcie, tutaj jest też y, Centralny Ośrodek Sportu, duży kompleks sportowy olimpijski.
Olimpijski.
Nie? Także idzie.
Pójdziemy pochodzić.
Pójdziemy sobie trochę pochodzić. Tutaj jest najpierw taki, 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 takie jeziorko.
Park.
Zobaczymy park po jednej, po drugiej stronie. Pomnik żubra i tak dalej, i tak dalej. A stoimy sobie w centrum praktycznie tutaj na parkingu. O.
Są wakacje, ale jest środek tygodnia, no wtorek.
Tak, są środek tygodnia, jeszcze do południa przed dwunastą.
<laughs>
Także jest bardzo mało ludzi.
O, kaczuszki. To jest turbina, Tomek.
A tutaj turbina Spała, czyli tutaj jakaś mała elektrownia wodna chyba. Nie wiem, czy to działa, ale słuchajcie, pisze, że jest.
Ale to chyba...
To tutaj. Hmm.
Tu?
No gdzieś pod nami. Zobaczmy tutaj. Hmm. Tu woda wpływa.
O, jest tutaj płynie.
No. Ale turbiny nie widać, nie wiem. W każdym bądź razie może to miejsce historyczne.
Może, może to jest to.
Chyba tak, to, to jest no, jakieś stare właśnie po tej turbinie. Przekładnie jakieś ślimakowe, coś. Słuchajcie. No, widać była tutaj kiedyś ta turbina historyczna tutaj.
To pan z psem. <laughs>
Teren troszeczkę zarósł lekko, ale tu jest jakby taka wysepka na fosie. Z fosą dookoła.
O. No i tu jakiś pan.
A to jest tak dookoła, widzisz?
Tak, tak, dookoła jakby fosa i tutaj taka wyspa w cieniu.
A co to za pan, trzeba przeczytać?
I jakiś pan z psem siedzi.
Ignacy Mościcki, no jakże.
Mościcki prezydent, słuchajcie, Ignacy Mościcki, który tutaj był przed wojną, no bo polowania, tak.
Ma strzelbę, bo on polował.
Tutaj piesek, o, hej piesku.
Strzelbę ma, do tego chyba trzeba ją sypać.
Tutaj ma dwururkę, słuchajcie, a tutaj sobie siedzi.
<laughs>
O.
Kapelusz ma pan? <laughs>
No. I buty odpowiednie. Agnieszka już siada koło prezydenta.
Tak. Cześć, prezydencie. <laughs>
No.
Hej, idziemy sobie wokół tego jeziorka. To jest jeziorko? Jeziorko.
No, taki, takie jeziorka. Tutaj są, słuchajcie, takie eleganckie mm, wille.
Tuż nad jeziorkiem.
Tak, centrum Spały w parku.
No kurde, ale naprawdę.
No tutaj są takie. Tu jest jakby pierwszy szereg, później drugi w tym lesie. No, takie zadbane bardzo. Hmm.
Bo bardzo ładnie zrobili sobie ten park, bo wśród drzew jest cień.
Tak, jest mnóstwo starych drzew, także one dają niezły cień tutaj. Także no, jest super. Hmm.
O, jeszcze sobie budują niektórzy.
Tak, tu jest widać w centrum Spały dla niektórych takie działki, na których postawiono, słuchajcie, tu jeszcze budują. No. Jak na Spałę, to i tak tutaj pewnie ceny są jakieś wyższe.
Zobacz, jakie ładne kaczeńce. Hej.
No, piękne, żół-, żółciutkie.
<laughs> I taki ładny mostek.
Takie zaraz zaczną kwitnąć.
Tak.
Tak się rozwiną. Mostek elegancki.
Nowy widać, nie?
Mm, tak. Tutaj szkielet drewniany idzie, jakiś duży dom. Chyba w technologii szkieletu drewnianego. No, taki dworek będzie, słuchajcie.
Tam jaka jest w oknie jakby kapliczka, czy coś w tym, w tym dalej, nie?
Tak, tak, tak. W tym dalej, tak. No.
No a tutaj ładnie, no ładnie.
No pięknie, pięknie. No mówimy, trzeba się trochę przejechać. No i gdzie? No, gdzie byliśmy? W Wolborzu przed chwilą.
Tak.
<laughs>
Też ładnie.
A też ładnie, ale tutaj jeszcze ładniej.
Są już kaczeńce, zobacz. Pięknie.
Dobrze, że nie jest to sobota ani niedziela. To jest taki oddech, nie? Bardzo praktycznie mało ludzi.
Kaczuszki sobie. Kaczuszki.
No są, kaczków tu jest, <laughs> kaczków. A niech będzie kaczków, a co tam? Powinniśmy mówić tak, jak chcemy. Język jest płynny, płynie jak ta woda. A więc kaczków, o, właśnie było lądowanie kaczkowa. <laughs> A tutaj jest świetlica wiejska sołtysówka. Jakie tutaj poroża są.
Czyli ślad, że palowali faktycznie.
Tak, że to były polowania. Sołtysówka.
To nowy budynek jest.
Nowy budynek, ale zamknięty.
Hmm.
Zobaczcie, tutaj pisze apteka, ale jest w takim starym budynku. Chyba pamięta czasy z, no, Mościckiego to na sto procent, ale dużo wcześniejsze pewnie zaborów rosyjskiego i jeszcze wcześniejsze pewnie, bo no styl, architektura, tak, tak, tak.
Mościckiego. Ale bardzo ładne, nie? Bardzo ciekawy budynek. Czuć.
A tutaj kościół, a właściwie parafia, część parafii Królowej Polski w Spale, ale zobaczcie, taki właśnie drewniany, nie?
Królowej Polski.
Właśnie taki jakby przedwojenny. Odnowiony, ale na pewno oryginał.
Tu letnie msze.
A tutaj kościół, nie? Tutaj ten kościół.
Letnia msza chyba się tam odbywa.
Tak, tak, letnie msze, na dworze ławki, no.
O, i tu jest y, żołnierze A K. Polska walcząca.
Tak, znak Polski Walczącej jeszcze jest, jeszcze nie zamalowali, nie zamalowały władze Armia Krajowa.
Chodź sobie zobaczymy ten ołtarz.
No chodźmy, tutaj jest ołtarz polowy.
Tylko ładny jest taki drewniany, nie?
No, flagi polskie wiszą.
No i tu jest ten kościółek taki e, typowo i droga krzyżowa.
Tak, droga krzyżowa, masz rację. W koło.
I jeszcze tam jest jeszcze starszy chyba.
No bo tam jest kościół, nie?
Aha. Bóg, honor, ojczyzna.
A tutaj jest taki Bóg, honor, ojczyzna. No. Ciekawie, powiem wam szczerze. I flagi polskie. Bo jesteśmy w Polsce. No i tu jest kościółek. No chodźmy, zobaczmy. Już y, jak się przyjdzie, to właśnie węch jest tym, co, nie?
Tak. Mhm.
Czymś takim dodatk- dodatkiem takim, bo to jest jakby, to, to pachnie aż tak jak, nie wiem, świątynia Wang czy coś takiego, nie?
Jest.
Czy jakiś drewniany stary dom.
No, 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 no.
To jest zapach drewna.
Ja bym sobie kółek.
No.
Pamiętasz ten y, taki monastyr stary w Bułgarii? Tak samo czuć było.
A tak.
Ten najstarszy, jaki był w Bułgarii.
Tak, ten taki drewniany, nie?
No, no.
Właśnie, bo on był drewniany, pod, pod, podparty tak w wielu miejscach, ale odnowiony. Rzeczywiście tak, to są tak, to jest ten zapach. No, no, no. I tutaj ten kościółek.
O, można wejść.
Tak, wchodzimy.
Tablica pamiątkowa.
Tak, to są tablice pamiątkowe.
To jest najbardziej prawidłowy, prawidłowy godło naszego kraju, tak uważam.
Tu drugi park taki.
Tak, tu jest też taki park.
<laughs>
Takie, no nie wiem, leżanki. Powiedzmy pomiędzy tak, jakby hamaki, tam są takie ławki huśtawkowe.
Hamaki jakby. Tam są huśtawki, tu jedna, tu druga.
Słuchajcie, i tu jest pomnik żubra. Jak byłem dzieckiem, to pamiętam, że byłem przy tym pomniku. Boże, ile to już lat. Dawno nie byłem w Spale. No jest.
Dwunasta. Dwunasta. No nagrywaj ładnie. Ta muzyczka. No.
Słuchajcie, to jest prawdziwy hejnał. Ja tego nie, podło- nie podłożyłem. O dwunastej godzinie.
Samo południe.
Słuchajcie, ten żubr i ten pomnik sięga historii bardzo dawnej, bo aż roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego i w dniach szóstego i siódmego października tutaj w Puszczy Białowieskiej w wielkich dwudniowych łowach, na które zaproszenie wysłał sam car Aleksander drugi, przybyli przedstawiciele dworów panujących całej ówczesnej Europy. Słuchajcie, ubito około sto sztuk, sto sztuk żu- tych żubrów, a sam car podobno miał zastrzelić mm, około dziesięciu żubrów. No i właśnie na ten, na tą, właśnie na to wydarzenie tej rzezi żubrów postawiono posąg żubra naturalnej wielkości. O.
Tak on tutaj wyglądał. Dzisiaj wygląda tak. Nie wiem, czy jest się czy, czym chwalić, tak? Bo pamiętamy, nie pamiętamy, ale mm, jesteśmy świadomi, że na tych ziemiach były również tury, tak? No i tury też wybito co do jednego. Co do jednego. Żubry uchowały się, ale turów nie ma.
Stukniemy się lodami. <laughs>
Tutaj piszę w Spale, że jest, yy, ob, jesteśmy obok Dębu Niepodległości, którego prezydent Andrzej Duda dla uczczenia, uczczenia stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości w, we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku.
Myśleliśmy, że to tamten.
Myśleliśmy początkowo, że to ten, ale to jest niemożliwe, żeby przez siedem lat taki dąb.
Tak, to będzie ten. Albo myśleliśmy, że zwiąd.
Tak, albo może usechł, ale nie, to będzie chyba ten, słuchajcie. To będzie chyba ten, bo kamień stoi koło niego. A tutaj pilnują tego wszystkiego kamery.
Cztery.
No, stary dąb jest tu, jest tu. Stary bardzo dąb, tak? A to jest ten dudowy.
A bo to są różne dęby, Tomek. Tu jest kolejny dąb innego prezydenta. Musisz przejść i przeczytać.
Aha, czyli tutaj w tym skwerku w Spale różni prezydenci, tak, sadzą dęby. No tutaj jest taki już ciuteczkę większy, słuchajcie, dąb wolności posadzony przez Bronisława Komorowskiego, pisze, no, w dwa tysiące czternastym, a więc taki już, tak, taki już urósł.
Komorowski tego. O, coś podobnego. Zobacz.
Yy, prezydenta Dudy jest taki. No to powinien być prezydenta teraz Nawrockiego, słuchajcie.
Pewnie będzie.
Ale jest tu jeszcze miejsce, także nawet sporo, więc niech sadzi.
Nie, nie, poczekaj, jeszcze tam.
Tu jest dąb stary.
Tam jeszcze był, tam coś będzie.
No tak, tu jeszcze coś było, bo był kamień.
Widziałam kamień, jest kamień. Jest kamień. Jakiś jeszcze jeden prezydent. Z małym bardzo dębem. <laughs>
O tak, bardzo mały dębik to jest taki.
Jakiś bardzo... <laughs>
Dąbik. <laughs>
Widzisz, jaki mały. <laughs>
Dąbik. Ktoś ten dąbik posadził, czy też dębik. No ale kamień jest tutaj. Kto go posadził? Wielkiemu przyjacielowi Polski i Polaków Karlowi Gustawowi Mannerheimowi. Co? Karl Gustav Mannerheim. tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden. Prezydentowi bohaterowi narodowej Finlandii.
Polacy, ale co?
Polacy. No to jest tablica. A czy on tego dębu posadził, ten dąb? Nie wiem. Raczej chyba jednak nie. Po prostu tablica pamiątkowa.
A to jest, to jest chyba coś o nim.
No tak. Bohater narodowy Finlandii, polityk, generał armii Imperium Rosyjskiego w Wielkim Księstwie Finlandii, cieszącym się wówczas autonomią w granicach Imperium Rosyjskiego. No okej.
To wszystko jest tutaj.
Taka to postać.
Słuchajcie, jednak nie wytrzymaliśmy, polecieliśmy trochę do Grecji. No i jesteśmy już. Zobaczcie, tutaj zaraz jest marina grecka. Tak, no, nad Morzem Jońskim. Słuchajcie, piękne palmy. Idziemy troszeczkę zobaczyć.